Cześć wszystkim, ja jestem Adelka i zapraszam Was na kolejny odcinek na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, to będzie odcinek przygotowania do wakacji, bo właśnie na tego drugiego dnia wyjadą na te wakacje, więc czekajcie na odcinek, więc zapraszam do oglądania. Dobra, Marek, jakbyś mógł nałożysz obiad, bo ja już kończę karmić Hanię, bo żeby nie była głodna. No dobra, dobra, mogę nałożyć. To nałóż. Dobra, dziewczyny, możecie już wyłączać tą konsolę, bo już jest obiad. Dobra. Odół spada. No dobra, wiem. Gdzie ja siedzę? Dobra, tutaj siedzę. A jest coś dla mojego klampeta? Nie wiem. No dobra, proszę. Tato, co to taka duża porcja? No mama tak ugotowała. Mamo, co ty takie duże porcje ugotowałaś? W sumie usmażyłaś, bo... No jakie duże porcje, no? No normalne. Dobra, Marek, schowaj tą butelkę. I możemy zacząć już jeść. A w ogóle może pogadamy o wakacjach, bo przecież jutro wyjeżdżamy na wakacje. Co? Ale super! No, bo wiecie, tata ma urlop w pracy. No i może pojedziemy gdzieś do jakiegoś fajnego kraju. <gasps> Tak! No. Może pojedziemy do Grecji. No może być, ale ja bym... Nie wiem, ja nie znam się w sumie na krajach, ale tak, żeby było morze i żebym mogła się kąpać. Może Chorwacja? O, świetny pomysł. O, tak, Chorwacja!
No dobra, może być Chorwacja. No dobra, przegłosowane, jedziemy do Chorwacji. W sumie będziemy lecieć samolotem. <gasps> Ale super! Wow, to będzie mój pierwszy raz. No mój też. No dobra, dziewczyny, to teraz będziemy się pakować, bo wiecie, no. A może w ogóle popatrzymy tam, może w internecie, albo na jakiejś stronie, ile w ogóle kosztuje lot. No dobra. To do taty laptopa! Czy tam komputera. Amelka, poczekaj, nic nie ruszaj samemu. Dobrze. Dobra, to odpala? Dobra, odpalamy. Dobra. Ile kosztuje lot? Dobra. O, znalazłem taką stronę. O, wejdź w nią. O! O, nawet tutaj nie jest aż tak drogo. Okej. O, jest lot samolotem. O, nawet jest hotel. O, no to świetnie, może do hotelu tam też. Skoro tam jest hotel, to może będziemy w hotelu spali. No tak. Ale jest jedno ale. Jakie? No bo samolot jest o 8:00. O nie! No nie. No to musimy się położyć wcześniej spać. No. No dobra. Już znalazłem spokojnie. Mam nadzieję, że spokojnie. No dobra, dziewczyny, to idźcie się pakować, bo jak jutro byśmy musieli wstać o 6, żebyśmy wszystko spakowali. Okej. Znaczy, ja nie chcę wstać o 6. No chyba jednak w sumie wstaniemy o 6. Więc musieli, jakbyśmy się dzisiaj nie spakowali, to jutro byśmy musieli wstać jeszcze wcześniej niż o 6. O nie, no to szybko się lecę pakować. W sumie idę. Dobra, Jezu, poczekaj, no. To dopiero to jutro. No wiem, że jutro, ale muszę się pośpieszyć.
Ola, odsuń się. Dobra, spokojnie, Amelka. Jezu, brzmisz jak tata. Co? Dobra. Oj, przepraszam, klampeciku, usiądź sobie na łóżeczku. Dobra, pakuję się szybko. Co by tutaj spakować? <gasps> Strój kąpielowy, najważniejsza rzecz na świecie. Oczywiście. No jasne, klampecie, ciebie też zabieram. No bo jakbym mogła cię nie zabrać. Okej, chyba piżamkę muszę sobie spakować. Coś na ciepłe dni, więc może tą sukienkę, taką spódniczkę. O, jest strój kąpielowy. Chyba coś jeszcze. Może ogrodnicki te. No i w razie czego jakby było zimno, to tą bluzę. No i moją opaskę. No dobra, to chyba wszystko. Nie no, nie. W sumie nie. Wezmę jeszcze mojego smoczka. No. Przepraszam, ale coś mi się wyświetliło. Dobra, więc... Ale co jeszcze? Dobra, nie będę tu medytować. Capka z daskiem leci. No i oczywiście tablet. No i oczywiście moją maskotkę. Tak. O, jeszcze te... Nie, okularki. Nie, nie chcę okularków. Dobra. A gdzie jest mój tablet? A tutaj jest mój tablecik. No dobra, też leci. Chyba wszystko spakowane. O Jezu, jaki mam tu bałagan. Mama na pewno jest zła. W sumie mama zawsze jest zła, że mam bałagan. No ale trudno tam. Dobra, tą bransoletkę schowam tu. No, spakowana. Mamo, jeszcze spakowałam! Dobra, i chyba to wszystko. Jeszcze sobie mojego misia spakuję, nie wiem po co, ale okej. A, okulary przeciwsłoneczne. O, okulary moje stare. Zobaczmy jak... O, fajnie w nich wyglądam, to sobie je wezmę. O, i portfel, żebym mogła sobie coś kupić. No. No, jak ja mogłam zapomnieć strój kąpielowy, no bo my w sumie lecimy, przepraszam, lecimy do Chorwacji. Dobra, spakowałam się, mamo. Poczekaj!
<laughs> Ola, co robisz? A nic, patrzę tylko, czy na pewno wszystko spakowałam. Ale wygląda na to, że tak. Aha, no dobra, Ola, już się kładź, dobra? Bo serio, jutro musimy wstać o 6:00. No wiesz, no, a jest już 21:00 prawie. No dobra. Dobranoc. No dobranoc, do jutra. Dobra, idę zobaczyć do Amelki. Hania śpi. <laughs> Widzisz to klampecie? <laughs> Ale ten gość mu przywalił. <laughs> Amelka, otóż tego tableta, musisz iść spać. Ale czemu? Ja nie chcę jeszcze iść spać. Amelka, ale serio, no ale Amelciu, no jutro musimy wcześniej wstać o 6:00. Ech, no dobrze, dobranoc. Ale mamo, ja się tak nie mogę doczekać. Nie zasnę, bo nie mogę, tak bardzo chcę już być w tej Chorwacji. Amelciu, uśniesz, to zobaczysz. Minie sekunda i już budzisz się rano. Ech, no dobra. No, spakuję ci jeszcze tableta, żebyś nie zapomniała. No, dobranoc. Dobranoc, dobranoc. Śpij dobrze. Chodź, Klampecie. No i pobudka o 6:00. Ranek. No tak, dzisiaj wyjeżdżamy na wakacje. Tak, nareszcie. Klampecie, idziemy budzić rodziców. Raz, dwa. Umiem się sama ubrać. Dobra. Ola! Co? Dzisiaj wyjeżdżamy na wakacje. No! Ej, pomożesz mi się ubrać? No dobra. Szybko ubieraj mnie w coś. W to? Tak. No daj tą opaskę i tyle. Dobra, to teraz... Dobra, i biorę ten mój plecak i szybko idziemy. No dobra, dobra, poczekaj. Za mnie poczekaj. No dobra, ja się ubiorę w tą sukienkę. No dobra, wezmę Hanię. No to bierz. Chodź, Haniusia. No szybko, szybko, szybko. Amelka, stój. Szybko, szybko. Idź, idź. Dobra, poczekaj, Amelka, zostawmy tutaj nasze plecaki. Dobra. Szybko, budzimy, budzimy.
Mamo, tato, mamo, tato! O Matko Boska, co się dzieje? Mamo, wstawaj! Dzisiaj wyjeżdżamy na wakacje! A, no tak, Marek, wstawaj! No co? Wstawaj, dzisiaj wyjeżdżamy. Musimy się szybko naszykować. No, jest gotowe! O, nawet Hanie wzięłyście, to dobrze. Dobra, ubieram tą sukienkę. O matko, pakuję do walizki. Mamo, ile ty tego spakowałaś? No właśnie. No, wiecie, no, muszę tyle. A, piżamę muszę spakować. Tylko żebym nie zapomniał. O, budzik dzwoni. Dobra, to idziemy. Weź te okulary. A kto będzie karmił nasze pieski? Dziadek i babcia będą przyjeżdżać i będą karmić nasze psy. Aha, okej. Mamo, a śniadanko? Po drodze coś zjemy. Okej, a która jest godzina? O, 6:00. Mamo, weź Hanię. Kto weźmie Hanię? Dobra, ja wezmę. Okej. To ja... Dobra, tak wezmę te okulary. Zamykamy windę i idziemy. Tak. Wszystko wzięłyście na pewno? Ich tak. Dobra, poczekajcie, ja muszę wynieść każdy bagaż. No masz, Marek. Ja już wzięłam tą torbę. Daj Hanie. No już, Hania. Dobra. Tutaj, tutaj. Dobra, chcemy. No. Zamykamy. Dobra, myślimy. Dobra, wszystko chyba wzięliśmy. Jej, jedziemy na lotnisko! No. No dobra, kochani, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Dajcie znać. No i czekajcie na drugą część, czyli jak już będą na tych wakacjach. No, więc Wam nagram. Pa, pa!